Dziś jest niedziela, 26 lutego. Słońce wzeszło o 6:31, a zajdzie o 17:07. Imieniny obchodzą Mirosław i Aleksander. Nasze najserdeczniejsze życzenia.
Wiosna w jedynce, o tym już mówiliśmy.
Już wkrótce.
Już wkrótce zapraszamy bardzo, a teraz o modzie, o kalendarzu.
Teraz o kalendarzu. Izabela Łapińska, projektantka, Michał Gilbert Lach oraz Kamil Owczarek, duet projektantów i Magdalena Panasiuk, modelka. A rozmawiać będziemy o kalendarzu, w którym rok zaczyna się 1 czerwca.
A dlaczego?
A dlaczego?
Dlatego, bo kalendarz jest z przeznaczeniem trochę charytatywnym, trochę wspierającym dzieci, a wiadomo, 1 czerwca jest Międzynarodowym Dniem Dziecka, więc uważamy, że to jest super dzień na rozpoczęcie takiego kalendarza, który ma w zanadrzu wspieranie artystycznie właśnie dzieci.
To powiedzmy najpierw o stronie artystycznej kalendarza. Jakie zdjęcia? Kto na tych zdjęciach się znalazł?
A więc zdjęcia występowali projektanci, prawda? 12 projektantów i ja byłam tak jakby elementem spajającym to wszystko.
Bardzo piękny element spajający.
Byłam bardzo... <laughs> Byłam taką kształt muzą, tak.
Czyli tylko jedna modelka, tak? Dobrze.
Bo liczyło się głównie to, że byli projektanci, prawda? Chcieliśmy pokazać to tak jakby, jak oni wyglądają i jak pracują, ich kreacje i jedna osoba, która będzie prezentować się, będzie...
Czyli obiektywy zwróciliśmy w drugą stronę.
Tak.
Jak pracowało się Państwu w roli modeli?
Ja byłam zaszokowana w ogóle takim pomysłem, ale organizatorzy powiedzieli mi, że to jest bardzo interesujące, ponieważ wszyscy widzą kreacje na gwiazdach naszych tytułowanych, a nie zdają sobie sprawy, kto za tym stoi. Pomyśleli sobie, że to będzie ciekawe. Ja pomyślałam sobie, że to jest ciekawe dlatego, że to jest dla dzieci, że dlatego, że to jest akcja charytatywna, bo rzeczywiście nie mamy tego w sobie, żeby aż tak pozować do tych zdjęć, pokazywać się.
No właśnie widzimy z tyłu zdjęcia.
Tak.
O właśnie.
Tak. Tak.
Natomiast właśnie najfajniejsze w tej akcji jest to, że my tworząc, jesteśmy twórcami, możemy też przez naszą pracę wesprzeć dzieci, które mają jakieś marzenia do tworzenia, do realizowania się artystycznie, bo
Proszę opowiedzieć właśnie o tym aspekcie charytatywnym kalendarza.
pieniądze z kalendarza, zlicytowane pieniądze z tego kalendarza zostaną przekazane na Dom Dziecka w Warszawie i tam wesprą dzieci, które chcą się rozwijać artystycznie. Na przykład są dzieci, które chcą zostać fotografem, zostanie im zakupiony aparat. Jest dziewczynka, która chce tak jak my zostać projektantami, chce szyć, dostanie maszynę do szycia. Więc to, myślę, nas najbardziej przekonało, żeby wziąć udział w tej akcji.
Czyli cel jest dosyć jasny i klarowny, to nam też pomogło się zdecydować. To nie jest owiane tajemnicą, na co te środki są przeznaczone, w jaki sposób one będą rozdysponowane. Mamy trochę nakreślony obraz tych dzieci, trochę jakby je poznaliśmy już, także podchodzimy do tego w sposób taki.
To powiedzmy O tych młodych, zdolnych.
No tak jak Gilbert już wspomniał, jest...
Czyli uzdolniony fotograf, dziewczynka, która chce być projektantką mody.
Jest dziewczynka, która niestety maluje ustami bardzo piękne obrazy i potrzebuje na przykład większego wyboru pędzli, farb, więc myślę, że to jest fajne właśnie, że będziemy mogli wspomóc ten rozwój artystyczny. Nie każde dziecko ma szansę.
Czy macie jakiś, czy będziecie mieli kontakt z tymi dziećmi? Czy będziecie im w jakiś sposób pomagać?
Ja mam nadzieję, że tak. Mamy nadzieję, że tak, bo z tego co wiemy od organizatorów całej akcji, ta akcja ma być cyklicznie powtarzana co roku i mamy być w nią bardzo zaangażowani na co dzień, właśnie jeździć z tymi prezentami, darami do tych dzieci, więc myślę, że będziemy mieli okazję to też z tej strony zobaczyć.
A najważniejsze jest to, że te kalendarze będzie można zakupić w atelier projektantów pani Teresy Rosati w Bohoboco, u mnie, u innych, że można będzie wesprzeć te dzieci, że każda taka cegiełka, każdy taki kalendarz to jest niesamowita pomoc dla takiego dziecka. Także zapraszamy też do naszych atelier.
I też trzeba dodać, że do 31 maja na stronie agencji JOOST jest licytacja tych kalendarzy. Każdy, kto chce wesprzeć naszą akcję, może zlicytować sobie kalendarz i zakupić i dołożyć swoją cegiełkę do
Wśród tych kalendarzy 50 z nich jest w limitowanej wersji z podpisami wszystkich projektantów, którzy wzięli udział w tej akcji.
Ja myślę, że na pewno warto, choćby po to, żeby przekonać się, jakie to uczucie, kiedy rok zaczyna się 1 czerwca, czyli w Dniu Dziecka.
Może się tak zaczynać, drodzy Państwo, bo tak naprawdę kalendarz jest rzeczą bardzo wymowną. Dzisiaj wyjątkowo dla naszych widzów mamy taki kalendarz 50 70 114. Proszę dzwonić, ale apelujemy gorąco, by Państwo jednak kupowali te kalendarze, ponieważ taka jest idea całego przedsięwzięcia.
Kierunkowy do Warszawy 22.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Ponieważ po prostu zdecydowanie warto.
To ja biegnę. Dziękuję bardzo, biegnę.